O szlachetni i sprawiedliwi uczniowie klasy piątej, staję dziś przed wami, ja, Hermes, w imieniu władcy bogów, władcy Olimpu Zeusa. Znany wam jest jego syn Herakles i jego sławetne czyny. Wydajcie dziś sprawiedliwy wyrok. Czy Herkules zasłużył na nieśmiertelność?
Wydaje, że Herkules jest godzien zostać nieśmiertelnym, ponieważ stawił czoła wielu wyzwaniom. Ma cechy herosa, takie jak waleczność, odwaga. Wiele wycierpiał, a ten dar byłby dla niego nagrodą. Dlatego Herkulesowi należy się nieśmiertelność.
Herkules powinien być nieśmiertelny, bo za swoje grzech odpłacił, a jak ginął, to bardzo boleśnie, a po drugie bardzo szanował bogów.
Moim zdaniem Herkules zasłużył na nieśmiertelność, ponieważ był odważny i waleczny. Jednak należy przypomnieć, że zabił żonę i dzieci. Postąpił tak, bo był opętany. Według mnie Herakles zasłużył na nieśmiertelność i sławę z wielu powodów. Po pierwsze, ponieważ pokonał różne potwory. Po drugie, odpokutował zabicie rodziny. Po trzecie, dlatego, że nie poddawał się przeciwnościom losu.
Sądzę, że Herkules zasłużył na nieśmiertelność, ponieważ szanował wolę bogów, był odważny. Po drugie, był waleczny. Jednak należy przypomnieć, że brutalnie rozwiązywał problemy, ale za to pokonał wszystkich potworów i dlatego należy mu się nieśmiertelność.
Moim zdaniem Herkules zasługuje na nieśmiertelność, ponieważ bez wahania uratował brata, jednak należy przypomnieć, że zabił rodzinę, lecz odpokutował to, wykonując wiele trudnych prac, wykazując się odwagą i wytrwałością, stąd wniosek, że mimo wszystko zasługuje na nieśmiertelność.
Moim zdaniem Herkules zasłużył na nieśmiertelność, pomimo że zabił rodzinę, lecz odpokutował to 12 pracami.
Wydaje mi się, że Herkules zasłużył na nieśmiertelność, ponieważ miał odpokutować i odpokutował zabicie swojej rodziny poprzez wykonanie 12 prac. Herkules miał stawić czoła wielu wyzwaniom, bić się w piersi i dać radę.
Wydaje mi się, że Herakles nie zasłużył na nieśmiertelność, ponieważ zabił swoją żonę i dzieci, zabił swojego nauczyciela, zabił dzieci swojego brata, zdradził żonę. Herakles nie zasłużył na nieśmiertelność.
Wydaje się, że był odważny, gdyż nie poddawał się, wobec tego brał udział w wyprawach wojennych przeciwnościom losu. Po pierwsze, ponieważ uratował brata, po drugie, bo zabił wszystkie potwory, po trzecie, dlatego, że odpokutował zabicie.